Facet idzie sobie przez most, taki bardzo długi, bardzo wysoki most, i w pewnym momencie w oddali zauważa dziewczynę, która stoi za barierką i patrzy głęboko w przestrzeń, głęboko tam w dół. Podchodzi do niej bliżej, ona go zauważa i mówi: nie podchodź, bo skoczę. On mówi: no ale dlaczego, co się stało? Ona mówi: nic mi nie wychodzi. Wszystko się wali, straciłam dom, straciłam męża, jest tragedia. On mówi: to jeszcze nic nie stracone, przecież możesz wszystko odbudować. Ona stanowczo: nie, na pewno skoczę. No to on już zrezygnował, stwierdził, że no to jeśli masz już skakać, to chodź się prześpimy ze sobą. I tak nic nie stracisz na tym przecież. I tak tobie już pewnie wszystko jedno. Ona tak na niego patrzy. Po moim trupie! On na to: poczekam na dole.